Dobrze, zanim przejdziemy do studiów, jeszcze ostatni taki drobny temat już ogólnie o cyfryzacji generalnie procesów inwestycyjnych. Jak to widzicie, jak jest teraz i jak to według Was powinno, w którym kierunku powinno iść i w przyszłości jak to będzie wyglądało, ta cała cyfryzacja, nie tylko B I M, ale generalnie cyfryzacja. Czy jest w ogóle potrzebna?
Mamy tu przed sobie przedstawiciela młodego pokolenia. Cieszę się, że Dominik właśnie jest naszym ambasadorem do spraw studentów, bo my jako stowarzyszenie bardzo chcemy edukować przyszłe pokolenia, ale z perspektywy takiej, że chcemy dawać tą wiedzę na podstawie wiedzy naszych ekspertów, bo mamy różnych ekspertów z różnych obszarów, ale chcemy się dzielić tą wiedzą tych ekspertów właśnie dla studentów, którzy wkroczą w ten rynek. Dla mnie osobiście, no to jest nieuniknione, wiadomo. Postęp cyfryzacji tak bardzo mocno dzisiaj postępuje, że tak naprawdę nie wiemy, co będzie za pięć do dziesięciu lat.
Mhm.
Szczególnie widać to po sztucznej inteligencji, która bardzo mocno wchodzi w życie w każdym aspekcie i w świecie budowlanym także. Dla mnie osobiście to będzie pełna automatyzacja, robot-, robotyzacja takiego procesu budowlanego, czyli w tym momencie, może to tak zabrzmi nie do końca optymistycznie, bardziej pesymistycznie. Ja uważam to w perspektywie optymistycznie, czyli pełna robotyzacja, czyli maszyny zastąpią pracę człowieka pod względem tym, żeby on będzie budował, wykonywał te ciężkie prace, ale człowiek dalej będzie potrzebny do zarządzania całym tym procesem i podejmowania decyzji, bo oczywiście sztuczna inteligencja idzie w tym kierunku, żeby ma nas wspierać, a nie zastępować.
Mhm. Mhm.
Więc